Dzień dobry Państwu, nazywam się Roman Komi, jestem radcą prawny. Witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu Prawo na co dzień. Współautorka audycji, zarazem Państwa i moim gościem jest tu obecna w studia pani adwokat Katarzyna Wróbel-Koczułap.
Dzień dobry.
Tematem dzisiejszej audycji jest mowa o fragmencie kodeksu postępowania cywilnego, czyli postępowanie zabezpieczające. Postępowanie zabezpieczające może być prowadzone w ramach roszczenia głównego, ale jakby wyprzedzające roszczenie główne, no, a może być przed, przed w ogóle wszczęciem postępu samego procesu, a może być i w trakcie się może pojawić.
Przed, przed wszczęciem w ogóle procesu. Tak, mało, mało kto wie o tym, że e, zabezpieczyć swoje roszczenie możemy jeszcze przed formalnym wszczęciem e, postępowania, tak? Bo e, mamy obawy, że w sytuacji na przykład, kiedy e, nasz pozwany czy uczestnik postępowania, w zależności do, od tego, czy mamy do czynienia z procesem czy z nieprocesem, w sytuacji, kiedy e, dostanie odpis pozwu czy wniosku, może podjąć działania zmierzające do e, utrudnienia,
Z, to zniknięcia przedmiotu, z którego możemy się zaspokoić.
ewentualnie bądź też podjąć inne czynności, które nam utrudnią wykonanie zapadłego ewentualnie w sprawie orzeczenia na naszą korzyść. I jest możliwość żądania zabezpieczenia przed wszczęciem postępowania w określony sposób. Tutaj zaraz Państwu powiemy, jakie są sposoby zabezpieczenia roszczeń pieniężnych, a jakie są sposoby zabezpieczenia roszczeń niepieniężnych, bo one się, tutaj ustawodawca przewidział, że jedne i drugie różnią się od siebie. Inaczej zabezpieczamy roszczenia pieniężne, inaczej zabezpieczamy roszczenia niepieniężne. Ale jeżeli tutaj chodzi o to postępowanie zabezpieczające przed wszczęciem postępowania, mamy taką e, możliwość, że jeżeli sąd, że sąd, sąd może nam udzielić zabezpieczenia przed wszczęciem postępowania i wówczas, jeżeli mamy postanowienie, w którym sąd tego, tegoż zabezpieczenia nam udzieli, sąd nam wyznacza termin do złożenia pisma pozwu albo wniosku wszczynającego postępowanie. Jeżeli my w tym terminie nie złożymy pisma inicjującego do sądu dane postępowanie, w którym przed wszczęciem formalnie procesu dostaliśmy zabezpieczenie, to nasze zabezpieczenie wtedy upadnie.
No, przynajmniej tak być powinno, choć z doświadczenia wiem, że z tym bywa różnie. Prowadziłem postępowanie zabezpieczające przed procesem i, i nic. Tak? Znaczy pozew wniosłem i oczywiście na czas, tak? Bo, tak, bo klient chciał, szukał odszkodowania za czyny zawinione przez dłużnika.
No dobrze. Yy, czyli możemy, na czym, na czym to polega zabezpieczenie, tak?
To po pierwsze, po pierwsze musimy udowodnić, że musimy wykazać, tak?
Wykazać, znaczy nie, może nie udowodnić, ale uprawdopodobnić, że roszczenie główne istnieje,
Wykazać, że mamy uprawdopodobnić, uprawdopodobnić nasze roszczenie, tak, że nasze roszczenie istnieje oraz uprawdopodobnić, że w przypadku, że mamy interes prawny w udzieleniu tego, tegoż zabezpieczenia, czyli najczęściej to, ten interes prawny polega, polega na tym, na przykład tutaj no, naj, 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 najłatwiej dla Państwa będzie zrozumieć to na przykład sprawy alimenta- alimentacyjnej. E, tutaj interes prawny e, będzie miało e, małoletnie dziecko, e, które za pomocą, e, w którego imieniu działa przedstawiciel bądź przedstawicielka ustawowa. No i mamy złożenie przy wniosku o udzielenie zabezpieczenia aktu urodzenia, gdzie mamy wskazane, kto jest ojcem bądź matką, czyli dziecko ma interes prawny w udzieleniu zabezpieczenia od tegoż drugiego swojego rodzica.
czyli alimentów,
No i uprawdopodobnienie, czyli e, troszeczkę mniej niż udowodnienie, ale w praktyce praktycznie tymi samymi środkami uprawdopodobniamy nasze roszczenie, czyli musimy wykazać, że e, no w przypadku tej dalej sprawy alimentacyjnej, także e, koszty utrzymania tegoż dziecka w konkretnych kategoriach, czy to koszty, udział w kosztach utrzymania mieszkania, wyżywienia, odzieży, edukacji, czy w innych poszczególnych kategoriach mniej więcej wynoszą tyle i tyle miesięcznie.
odzieży. No, posłużę się trochę innym przykładem e, z innego zakresu. Mamy sytuację taką, że wykonawca robót budowlanych zszedł z placu budowy. E, Budowę trzeba zakończyć, bo inaczej obiekt w trakcie budowy ulegnie szkodzie. Czyli piszemy wniosek o zabezpieczenie pod tytułem wycena oględziny i wycena dokonanych robót, stwierdzenie przez biegłego sądowego, co należy zrobić i ile należy wydać, aby prace budowlane zakończyć. W tym momencie mamy opis rzeczywistości, zawieramy umowę z nowym wykonawcą, który kontynuuje pracę budowlaną, a z tym, który zszedł z placu budowy, bo coś tam, możemy się już spokojnie przez pięć lat procesować. <laughs> Ale mamy ob fotografię rzeczywistości. A bez tej fotografii, no to nasza sytuacja procesowa byłaby co najmniej trudna.
Że też w razie zmiany okoliczności faktycznych, które uzasadniały nam udzielenie zabezpieczenia w taki, a nie inny sposób, możemy żądać zmiany zabezpieczenia, tak, uchylenia poprzedniego na przykład postanowienia bądź zmiany tego postanowienia w inny sposób. Czyli, czyli w sytuacji, kiedy nasze zabezpieczenie na przykład będzie już albo niewystarczające, albo w taki sposób stał się nieefektywny, możemy wnieść o albo o udzielenie dalszego zabezpieczenia, albo o, o zmianę tego postanowienia, które już istnieje. Na przykład dalej, jeżeli mówimy tutaj o sprawie o alimenty, wzrosły nam potrzeby uprawnionego dziecka, tak, albo dowiedzieliśmy się w toku postępowania, że zobowiązany rodzic na przykład dostał znaczący awans. No i wnosimy na przykład o udzielenie dodatkowego zabezpieczenia poprzez tutaj podwyższenie sumy.
Podwyższenie, podwyższenie alimentów,
No i co jest, co jest istotne, na przykład jeżeli mamy zabezpieczenie roszczenia majątkowego, dajmy na to, mamy sprawę o zachowek, no i mamy taką sytuację, że nasz zobowiązany do wypłaty nam zachowku, tak, albo obdarowany, bo różnie, różnie być może w sprawach o zachowek.
czyli spadkobierca albo obdarowany.
Mamy taką sytuację, że powiedzmy jego jedynym majątkiem jest lokal, na przykład lokal mieszkalny, tak?
To, co dostał
Nie ma żadnych innych oszczędności, więc tutaj w celu zabezpieczenia naszego roszczenia możemy się domagać, żeby sąd ustanowił na tej nieruchomości naszego tego potencjalnego dłużnika. Oczywiście jeżeli uprawdopodobnimy, że roszczenie nam przysługuje w konkretnej wysokości. Możemy na przykład domagać się, żeby sąd ustanowił nam na tej konkretnej nieruchomości hipotekę przymusową do wartości kwoty X. Tutaj co jest jeszcze istotne, w alimenty są tutaj wyjątkiem, tak? Bo tutaj przy zabezpieczeniu alimentów możemy wnosić o zabezpieczenie dokładnie w pełnej wysokości, czyli na przykład jeżeli domagamy się zasądzenia alimentów w kwocie tysiąca złotych miesięcznie, to w zabezpieczeniu możemy też domagać się takiej, takiej kwoty.
w pełnej wysokości.
Co do zasady w innych e, sprawach nasze zabezpieczenie nie może zmierzać do zaspokojenia roszczenia w tej pełnej wysokości, więc z reguły przejawia się to w taki sposób, że jeżeli mamy roszczenie pieniężne, na przykład tutaj w, tej, w przypadku na przykład tej hipoteki, o której powiedziałam, dajmy na to, domagamy się kwoty na przykład dwieście tysięcy z tytułem zachowku, a hipotekę chcemy wpisać na przykład na sto trzydzieści tysięcy, bo dajmy na to w odpowiedzi na pozew mamy uznane roszczenie co do takiej kwoty. Albo w innym piśmie, które, które otrzymaliśmy od, od danej strony. No i tutaj jeżeli mamy wpisaną na przykład tą hipotekę przymusową, to sytuacja wygląda w ten sposób, że jeżeli mamy prawomocne już orzeczenie sądu, to to zabezpieczenie nas obowiązuje przez dwa miesiące od chwili uprawomocnienia się orzeczenia. Czyli jeżeli w terminie tych dwóch miesięcy nasz dłużnik na, na moc tego prawomocnego wyroku sądowego nie zapłaci nam dochodzonego przez nas roszczenia, no to mamy czas <laughs> na przykład tych dwóch miesięcy na wszczęcie egzekucji komorniczej z tej konkretnej nieruchomości, gdzie mamy wpisaną hipotekę przymusową.
No, jeszcze inny przykład zabezpieczenia w sprawie rodzinnym, dość często spotykany w postępowaniu o ustalenie kontaktów pomiędzy rodzicami a dziećmi, czyli konkretnym rodzicem a dzieckiem.
Tak.
Też mamy bardzo często zabezpieczenie roszczenia zdecydowanie niepieniężnego, czyli na okres rozpatrzenia wniosku podstawowego, czyli o ustalenie miejsca zamieszkania dziecka i ustalenia kontaktu pomiędzy tym rodzic, rodzicem, który, u którego dziecko nie mieszka, a dziecięciem, też możemy wystąpić z wnioskiem o zabezpieczenie na czas postępowania, określającym, jak rodzic, u którego dziecko nie mieszka, a może się z dzieckiem widywać.
Niepieniężnego. Kontaktów nie przebywa. Tak.
To jest bardzo często spotykane.
Tak, tutaj, tutaj właśnie jest na planszy, na planszy macie Państwo widoczne zabezpieczenie roszczeń niepieniężnych, tak?
Właśnie, tu mamy niepieniężne.
Czyli, czyli w przypadku tutaj roszczeń niepieniężnych, na przykład właśnie sprawy, jeżeli dalej jesteśmy tutaj w sprawie rodzinnej, mamy te kontakty czy miejsca zamieszkania, czyli sąd może w zabezpieczeniu w postępowaniach niepieniężnych, czyli albo unormować prawa, obowiązki stron,
Dzienny. Czyli właśnie te kontakty, na przykład.
to znaczy, to znaczy tutaj kontakty to To w, nawet w troszeczkę inny sposób, tak, bo tutaj jest uregulować sposób roztaczania pieczy nad małoletnimi dziećmi i kontaktów z dzieckiem, czyli tutaj mamy w ogóle jeszcze zupełną, zupełny, zupełnie osobny punkt.
No tak. To jest osobny, osobny punkt.
Ale mamy na przykład możliwość wpisania ostrzeżenia w księdze wieczystej, zakaz zbywania przedmiotów, przedmiotów, bo mieszkanie to jest troszeczkę, tutaj mamy troszeczkę co innego.
Potem zakaz bywania mieszkania, przedmiotu, nieruchomości. No ale
Możemy zawiesić postępowanie egzekucyjne, na przykład jeżeli prowadzimy, mamy postępowanie na przykład o pozbawienie tytułu egzekucyjnego wykonalności, e, tak, i na mocy tego tytułu egzekucyjnego toczy nam się postępowanie egzekucyjne, które prowadzi komornik, a na przykład my dochodzimy do... E, to zna- nie, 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 nie.
tylko samego procesu, przedmiotu.
Chodzi mi o coś zupełnie innego. E, na przykład my w postępowaniu przeciwegzekucyjnym wykazujemy, że ten tytuł wykonalności, na podstawie którego jest prowadzona egzekucja, jest przedawniony. Ale do momentu, kiedy wydajemy, tak, ale w sytuacji, kiedy nasze roszczenie główne polega, polega na tym, że my chcemy pozbawić tego tytułu wykonawczego wykonalności, wiadomo, że postępowanie sądowe może trwać kilka lat.
A chodzi o egzekucję przeciwko nam, tak? To chcemy zabezpieczenia pod tytułem komorniku wstrzymaj się.
Tak, no bo, no bo komornik dopóki będzie miał postępowanie, będzie miał po prostu postępowanie egzekucyjne na biegu, ma obowiązek prowadzić postępowanie egzekucyjne, nie może go przerwać bez mocy, bez zabezpieczenia sądu, które nakaże mu przerwać tę egzekucję.
Tytuł wykonawczy ma obowiązek
Tutaj jeszcze na poprzedniej planszy pokażemy Państwu sposoby zabezpieczenia roszczeń pieniężnych, tak? Czyli co my możemy zrobić, kiedy nasze postępowanie dotyczy roszczenia pieniężnego. Czyli na przykład tutaj jest mowa o tej hipotezie przymusowej, o której mówiłam wcześniej. Jeżeli mamy nieruchomość, która nie ma urządzonej księgi wieczystej, albo ta księga wieczysta zaginęła, albo została zniszczona, to możemy ustanowić zakaz zbywania takiej konkretnej nieruchomości.
no, nieruchomości, mieszkania,
Spółdzielcze prawo, prawo do lokalu.
tak. No i tu macie Państwo ciekawostkę, obciążenie statku hipoteką morską. Myślę, że w większości Polaków ma z tym do czynienia bardzo rzadko. Ale To kilka przedsiębiorstw żeglugowych w Polsce to już może się z tym spotykać. Ale dotyczy to wbrew pozorom nie tylko statków pływających po wodach i oceanach, ale także statków powietrznych. A z tym można się spotkać znacznie częściej, pamiętając o długach firm lotniczych za paliwa, zwłaszcza w ostatnich czasach kryzysowych, gdy przychody maleją, a samoloty kosztują. No cóż, myślę, że na tym w wielkim skrócie o postępowaniu odrębnym od postępowania głównego, obojętne czego to postępowanie główne będzie dotyczyło, będziemy kończyć. Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Do widzenia.